Firma Weisberg wykonuje żyrandole kryształowe, głównie pod indywidualne zamówienie, z różnego rodzaju kryształu do wyboru. Są to kryształy z Czech, bohemiowe, Swarovski, Austria. W zasadzie różnej jakości, różne wykonanie. Oferta firmy Weisberg jest unikatowa, ponieważ większość produktów jest z, wykonywane z elementów, które nie są dostępne nigdzie indziej. Są to elementy ręcznie szlifowane, które, które są niespotykane w, w, w innych ofertach, ponieważ to produkty nawiązują do elementów, które były wykonywane dwieście trzysta lat temu. A poza tym mamy też produkty standardowe, które, które są z maszynowo odciętych kryształów wysokiej jakości. Nie, nie, nie do spotkania w zwykłych ofertach, ponieważ są to produkty skierowane raczej do klienta premium, bardziej zamożnego. Oferta jest skierowana do klientów, którzy chcą kupić coś wyjątkowego. Natomiast przedział cenowy produktów oświetlenia kryształowego, dla przykładu, zaczyna się od dwóch tysięcy złotych, ale ten sam produkt w cudzysłowiu, ale, ale z jeszcze wyższych jakościowo produktów może kosztować cztery, sześć, a nawet dziesięć tysięcy, więc tutaj jest naprawdę bardzo duża możliwość. Przy czym produkt, który u nas się zaczyna od dwóch tysięcy złotych, jest już produktem, który bardzo wysokiej jakości. To, my, my nie oferujemy czegoś słabej jakości, więc tutaj jest gwarancja wysokiej jakości. Można tylko coraz lepsze, coraz lepszej jakości. Ta cena też jest um, uzależniona od tego, jaką formę się wybiera. Bo jeżeli się wykonuje oświetlenie z dużych kryształów, ona, ona oczywiście od razu będzie droższa, ponieważ duża bryła sprawia, że, że, że te ceny mocno idą w górę. Wysyłamy produkty zarówno za granicę, jak i, jak i mamy klientów w Polsce. Są to raczej kraje zachodnie, chociaż też zdarzają się klienci ze wschodu, którzy wybierają produkty już raczej tej najwyższej jakości, bo produkty eksportowane za granicę raczej są z najwyższej jakości produktów wykonywane. Na, na teren Polski klasa premium i troszeczkę wyższa jednak, jednak dominuje. Żyrandole wykonuje na miejsce pod indywidualne życzenie klienta. Osoba kupująca może wybrać sobie rodzaj kryształu na miejscu, rodzaj kryształu, elementy, z których się lampa ma składać, ilość kryształu, czy ma być go więcej, czy ma go być mniej.
Kolor ewentualnie, jeżeli takie, taka jest potrzeba, abażury, wielkość średnicy, wysokość lampy. Wszystko można indywidualnie dopasować na potrzeby klienta. Naszą ofertę można zobaczyć na stronie internetowej w w w kropka weisberg kropka com kropka p l, ale naj, najlepiej zapraszam tutaj do siebie, gdzie można wszystkie produkty zobaczyć na żywo, jak one wyglądają. Jest to bardzo istotne, ponieważ na, na fotografiach wszystko zawsze wygląda tak samo. Rzeczywistość dopiero weryfikuje jakość produktu. Zapraszam, Warszawa, Bartycka dwadzieścia sześć, pawilon szesnaście, a lokal dziewięćset dwadzieścia cztery.